Cześć, dzień dobry, ja jestem Martyna i dzisiaj pogadamy sobie o moich planach takich czytelniczych i nie tylko do końca tego roku, ale też nie tylko, ponieważ będzie to The End of the Year Book Tag, czyli w sumie taki mój ulubiony book tag, który też się całkiem dobrze ogląda. Mam na myśli to, że odbiorcy też bardzo go lubią, a mam wrażenie, że bardziej niż inne book tagi. I może w sumie nie będę już jakoś specjalnie przedłużać, jestem przygotowana i zerknę sobie na pierwsze pytanie. Czy są jakieś książki, które zaczęłam i chciałabym dokończyć jeszcze w tym roku? W sumie to mam takie trzy książki, które są na mojej półce Goodreads rozpoczęte i wydaje mi się, że trzech z nich nie dam rady na pewno przeczytać do końca roku. Pierwszy z góry mam Nieznajomi, tak? Tak, Nieznajomi Izabeli Janiszewskiej, czyli książka, którą zaczęłam niedawno czytać i myślę, że dzisiaj lub jutro ją skończę, więc tutaj się nie obawiam. Mamy też Katabazę, którą zaczęłam słuchać na Storytel. Przesłuchałam jakieś 40% i skończyła mi się subskrypcja, a jakoś później nie czułam się aż tak zaangażowana, żeby ją doczytać w papierze, a już ją mam. Miasto na Marsie, czy możemy skolonizować kosmos? I to jest książka, którą wrzuciłam sobie na TBR na jesień i wydaje mi się, że jej nie skończę, bo jakoś tak już chyba ze dwa razy do niej podchodziłam i jakoś nie mogę się w nią wgryźć, mimo tego, że ona nie jest trudno napisana. <laughs> Absolutnie. Jest też trochę tam zabawnych wątków, w sensie, że podejście autorów to jest akurat małżeństwo. Z jednej strony zabawne w taki sposób, żeby zainteresować czytelnika, a z drugiej strony bardzo takie rzetelne miałam odczucie. Natomiast z jakiegoś powodu nie mogę się wgryźć dalej, więc nie będę narzucać na siebie niepotrzebnej presji. No i Mroczne lustro Samanthy Shannon, czyli piąta część serii Czasu Żniw i to też sobie słuchałam w takim moim ciągu Czasu Żniw, gdzie pod rząd przesłuchałam drugą, trzecią, czwartą, no i właśnie zaczęłam piątą część, ale w pewnym momencie poczułam taki przesyt i uznałam, że już nie mam na to siły, zrobię sobie przerwę i pewnie wrócę do tego w pierwszej połowie przyszłego roku, ale no na razie trochę się zmęczyłam, chociaż podobało mi się, tylko no czułam, że potrzebuję przerwy. Drugie pytanie jest o to, czy jest jakaś książka, która wprowadzi mnie w tą końcówkę jesieni i pozwoli mi przejść w ten bardziej zimowy tryb. No i myślę, że tutaj jesień sobie zamknę Słowikiem i Sercem z kamienia, czyli książka Carissy Broadbent. Jeżeli w miarę gdzieś tam na bieżąco mnie śledzicie, to mogliście widzieć, że zachwyciłam się pierwszą częścią uniwersum, bo to jest w sumie taki dodatek. Ja przeczytałam już pierwszą i drugą część, które były ciągiem jednych wydarzeń skupiających się na dwóch bohaterach, a tutaj mamy poboczną bohaterkę z tych dwóch poprzednich części, które czytałam, która wydawała mi się bardzo ciekawa i bardzo się ucieszyłam, jak się dowiedziałam, że powstaje w tym uniwersum książka właśnie, gdzie ona jest główną bohaterką, poznajemy jej historię, więc te książki są idealne na jesień. To są historie o wampirach w takim mrocznym świecie, Podobają mi się bohaterowie, bardzo doceniam to, jak oni zostali wykreowani, mimo że są to książki w podgatunku romantasy, no to jednak dają mi całkiem dużo rozrywki. No a tutaj skupimy się na Misze i fajnie, bo to już jest ostatnia książka z tej serii, którą mam w domu i wiem, że jeszcze jedna niedawno wyszła w Polsce, a w ogóle w całym uniwersum ma ich być 6, więc tamto chyba sobie zostawię na kolejną jesień. Trzecie pytanie w tym booktagu jest trochę dziwne, bo to jest pytanie o to, od czego zacząć nowy rok. I ja nie znam odpowiedzi na to pytanie. Zacznijcie nowy rok od tego, co bardzo Wam się marzy, żeby przeczytać, albo zróbcie sobie prezent i zaopatrzcie się w książkę, która od dawna gdzieś tam Wam się obija po głowie. Nie mam żadnej takiej rady ani dla Was, ani w sumie dla siebie, od czego chciałabym zacząć nowy rok. Nie jest to jakiś specjalny dla mnie czas. Ja nawet nie celebruję Sylwestra. Raczej jest to taki stresujący czas dla nas, przejście z jednego roku w drugi, bo szkoda mi jest zawsze zwierząt i uważam, że ten Sylwester to powinien, nie wiem, zostać zdelegalizowany, a przynajmniej same nie sztuczne ognie. Sztuczne ognie chyba. Tak, sztuczne ognie. Wracając do książki na nowy rok, od czego sobie zacząć? I ja myślę, że zacznę sobie od Rozgwiazdy Petera Wattsa, bo mam już ją na półce jakiś czas i ona kojarzy mi się bardzo z zimą, jakiś taki zimowy vibe i on mi ona daje, pewnie przez to, że są to głębiny oceanu i dzieje się to tak głęboko, jest tam zimno i ciemno, tak jak zimą jest zimno i ciemno i trochę niebiesko za oknem, jak jest śnieg teraz, jak na niego spoglądam. I myślę, że może sobie od niej zacznę. Trochę ją odsuwałam w czasie, skupienie się na tej pozycji, z tego względu, że wydaje mi się, że to nie jest najprostsza lektura, a ten czas taki sylwestrowy, po świętach, po Nowym Roku zaraz, to jest taki czas mocnego rozprężenia, gdzie nie ma zbyt wielu obowiązków i w pracy jeszcze jest tak luźno, więc myślę, że sięgnę sobie po Rozgwiazdę Petera Wattsa i liczę tutaj na pięciogwiazdkowy zachwyt z mojej strony. Kolejne pytanie odnosi się do premier i o to, czy czekam jeszcze na jakieś premiery w tym roku. Po pierwsze, grudzień jest w ogóle takim miesiącem literacko, że raczej niewiele wychodzi, niewiele premier jest takich też głośnych i głównie chyba to wszystko dzieje się w październiku. Nie wiem, czy to jest pod dyktando krakowskich targów książki, w każdym razie bardzo dużo wtedy się dzieje, jeżeli chodzi o premiery. A druga rzecz jest taka, że ja niespecjalnie w ogóle premiery śledzę, nie skupiam się na nich, moim wyznacznikiem też nie jest to, co się pojawia aktualnie na rynku. Oczywiście, jeżeli gdzieś coś zobaczę, ktoś mi o czymś opowie i mnie zachęci, no to totalnie kupię jakąś książkę, zaopatrzę się w nią i jestem na niej skupiona, natomiast na co dzień, z miesiąca na miesiąc tego nie śledzę, nawet niespecjalnie wiem, co jeszcze wychodzi w tym roku, więc odpowiedź na to pytanie jest Nie czekam wcale. No jeżeli wy na coś czekacie i wiecie, że wychodzi coś super, no to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, bo może to będzie dla mnie taka motywacja, żeby się czymś nowym zainteresować. To jest chyba moje ulubione pytanie, a jednocześnie też wiem, że niekoniecznie mogę liczyć na swoją odpowiedź w tym kontekście, <laughs> bo to jest pytanie o to, jakie trzy książki jeszcze planuję przeczytać w tym roku. No i ja takie trzy książki sobie wybrałam, o których myślę. Są to Grubasy, dwa grubasy, jeden cienias. I to są książki, które właśnie ostatnio bardzo się do mnie przykleiły i nie chcą się odkleić i chciałabym jeszcze je tak zimą przeczytać. Też mi się tak właśnie zimowo kojarzą. Jedna z nich to Nie czekam na szklankę wody o świadomej niedzietności Katarzyny Tubylewicz. I to jest książka w takiej narracji reporterskiej, gdzie autorka rozmawia z różnymi osobami, głównie kobietami oraz ich partnerami, którzy zdecydowali się na niedzietność. No i właśnie ta niedzietność tutaj to jest takie słowo klucz, bo początek opisu mówi nam o tym, że mamy dużo takich określeń na ludzi, którzy nie zdecydowali się na potomstwo, które mają w sobie słowo brak i odnoszą się do tego braku dzieci. Czyli na przykład tutaj są niematki, nigdy rodzicielki, dzieciowolne. No i właśnie ta książka skupia się na, tak mi się wydaje, że skupia się na ludziach i na tym, jakie mają przekonania, potrzeby, jakich potrzeb nie mają właśnie w odniesieniu do bycia rodzicem. I to jest też temat, który bardzo mocno jest ze mną od wielu, wielu lat i coś, co mnie bardzo interesuje i uważam, że takich książek nigdy mało. W moim przypadku akurat, więc na pewno jeszcze po nią sięgnę w tym roku. Mam też Czerwoną siostrę Marka Lawrence'a. Tu już jest fantastyka, w której mamy, to jest chyba taka ja nie wiem, w którym roku wyszła ta książka, ale ona mi się kojarzy z takimi klimatami 2000, początki 2000 lat. Poczekajcie, czy jest tutaj gdzieś jakoś szybko? 2017. No to nie tak źle, nie wiem, czemu ona mi się jakoś tak staro kojarzyła. W każdym razie mamy tutaj zakon dla kobiet, który nazywa się Słodka Łaska. A tak to dokładnie to jest klasztor Słodkiej Łaski, gdzie młode dziewczęta uczy się odbierania życia i nowicjuszki, które tam się pojawiają, szkolą się w używaniu pięści oraz miecza, tak? Tak, no w sumie nawet tak to jest napisane. I niespecjalnie wiele słyszałam na temat tej książki. Natknęłam się na wiele pozytywnych opinii, może nie tak wiele, bo znowu nie była to duża liczba. W każdym razie, jeżeli już słyszałam jakieś opinie, to były one bardzo pozytywne. To jest też książka, której nie da się kupić nigdzie. Ja ją w ogóle chyba na Tezeuszu gdzieś zdobyłam, już niby taką używaną, ona jest naprawdę w dobrym stanie, więc chciałabym się jeszcze zapoznać z nią w tym roku. I mam tutaj jeszcze Księgę Czarownic Debry Harkness i to jest książka, która jest przepięknie wydana. W ogóle Nikola mi uświadomiła, że to nie jest pierwszy raz, kiedy ta książka jest wydawana i że ona już kiedyś była Wydana na polskim rynku i bardzo brzydko wyglądała, a ta jest, słuchajcie, chapeau bas naprawdę za tą szatę graficzną. I ja też niespecjalnie wiem, o czym ona jest. Zainteresowała mnie opinia jednej z dziewczyn na TikToku, której obserwuję. Wiem, że to jest o czarownicach, wampirach i demonach. I mamy tutaj na pewno jakiś wątek romantyczny, zakazanej miłości, która ma wszystko zmienić, no pewnie jakieś takie typowe wątki. Natomiast z tego, co zapamiętałam, to ona jest bardzo jesienna i ma szansę być kolejnym takim światełkiem w moim tunelu z podgatunkiem romantasy, które jak wiecie lub nie, jak nie wiecie, to się teraz dowiecie, za którym ja nie przepadam i w ogóle za romansami to tak niespecjalnie, mamy się ku sobie. No a to podobno ma szansę mi się spodobać, więc chciałabym się też z nią zapoznać. Ona wygląda bardzo grubo, ale ona jest też w taki sposób wydana, że wydaje mi się, że będzie się ją szybko czytało, chociaż chyba jest tak prześwietlone teraz te białe strony, że pewnie niewiele zobaczyliście. No ale tak, to są takie trzy pozycje, które przeczytam. No a wspomniałam na początku, że trochę sobie nie ufam, no bo wiecie, jak to jest. Mogę mieć jakieś TBR, mogę mieć na coś ochotę teraz, a za 2 dni wszystko się może zmienić. Przedostatnie pytanie jest o to, jaka książka może mnie jeszcze zszokować i stać się ulubieńcem tego roku. I ja nie liczę w ogóle na to, że jakaś książka będzie moim ulubieńcem, bo takim top of the top w tym roku jest Dziki i Mroczny Brzeg Charlotte McConaghy i też skończyłam dosłownie przed chwilą Krew nad Jasną Przystanią M.L. Wang. I to są dwie książki, które chyba są takimi moimi największymi highlightami w tym roku, jeżeli chodzi o literaturę, więc nie spodziewam się, że coś mnie aż tak zaskoczy. Natomiast z tych trzech, jak sobie tak patrzę, te, które tutaj wzięłam, to zaskoczyć największą szansę ma mnie to, bo jest to podgatunek romantasy, więc jeżeli mi się spodoba, no to będzie to zaskoczenie. Ale też obstawiam, że ta książka mnie bardzo, bardzo mnie zachwyci i że bardzo trafi po prostu w moją czułą strunę. Więc tutaj zaskoczenia nie będzie, <laughs> jeżeli się w niej zakocham. Natomiast no, takie są moje typy jeszcze w tym roku. I ostatnie pytanie jest o to, czy ja robię plany na 2026. I ja jakoś niespecjalnie planuję rzeczy w kontekście literatury, bo na Goodreads ustawię sobie te standardowe 100 książek, tak jak to robię. Jeżeli przeczytam, to przeczytam, jeżeli nie, to nie. Nie ma to dla mnie jakiegoś wielkiego znaczenia. Nawet w sumie nie wiem, ile teraz mam przeczytanych książek na Goodreads. Tak jak też już zdążyłam Wam powiedzieć, no też nie planuję, od czego zacznę czytelniczo nowy rok, więc no myślę, że odpowiedź na to pytanie z mojej strony to nie. Natomiast robię sobie różne inne plany bardziej życiowe, podróżnicze. Na przykład takim jednym z największych takich <laughs> highlightów planowych przyszłego roku jest to, że kupujemy samochód, który Sobie wymarzyłam kiedyś już lata, lata temu. Odbiór tego samochodu jest zaplanowany na marzec 2026 roku, więc to jest taki plan, który został poczyniony. No nie stricte teraz go nie robię, tylko tam nie wiem ile, z 2 miesiące temu go zamówiliśmy. Robię też plany podróżniczo, bo w kwietniu planuję wybrać się za koło podbiegunowe i będę najbardziej na północy, jak tylko byłam w swoim życiu. Ten plan jest na raczej no, zostanie zrealizowany, bo kupiłam już bilety lotnicze. Nawet też zaopatrzyłam się w porządną kurtkę, <laughs> która mi się przyda na pewno w takim miejscu. Planuję też jakiś dłuższy wyjazd, dłuższy taki urlopowy czas we wrześniu, ale jeszcze nie do końca nie wiem, gdzie się wybierzemy, bo to jeszcze jest pod znakiem zapytania. Raczej to będzie taka podróż znowu samochodowa, road trip z psami i z Grzegorzem. I w sumie, czy ja coś jeszcze planuję? Mam jeszcze taką podróż w głowie, bo z moją najlepszą przyjaciółką planujemy się gdzieś wybrać, ale jeszcze w sumie nie wiemy gdzie, ogarniamy loty. Miała to być Norwegia, ale teraz myślimy nad Islandią i to raczej będzie coś takiego mega krótkiego. No takich krótkich wypadów na pewno też się trochę pojawi. W tym roku ich było chyba z 5, więc jeżeli coś planuję, to raczej pod takim kątem, a tak poza tym no to płynę sobie z tym życiem i staram się nim cieszyć, a ostatni rok był naprawdę bardzo dobry, chociaż niewiele miałam takich lat w swoim życiu, żebym mogła powiedzieć, a nie wiem, czy w ogóle jakiś taki był rok, że chciałabym powiedzieć, że był tragiczny i straszny i że liczę, że następny będzie super, ale właśnie ten 2025 wspominam naprawdę bardzo dobrze i liczę, że 2026 zorganizuję sobie znowu tak, żeby też cieszył mnie na wspomnienia o nim. Możecie dać znać, czy wy robicie jakieś plany na 2026, to może się zainspiruję. To były już wszystkie pytania, jeżeli chodzi o te tematy książkowo, około książkowe na ten rok i na kolejny, więc tutaj się zatrzymamy. Jeżeli macie ochotę, no to też koniecznie odpiszcie w komentarzach na te pytania, w sensie odpowiedzcie na nie. Ja sobie zawsze chętnie czytam, co macie do powiedzenia, zarówno książkowo, jak i nie tylko. No i to tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu i widzimy się w następnym. Cześć!